Dzień dobry, zapraszam do gimnastyki wszystkich moich drogich, kochanych rówieśników i nie tylko. Ty, wszystkich tych, którzy powoli, powoli z różnych przyczyn muszą wrócić do aktywności fizycznej, a takie mocniejsze ćwiczenia po prostu są trudne, a i w ogóle poruszanie się z rana, czy w ogóle kiedy mamy chwilę czasu, bardzo dobrą rzeczą jest. Wdech, wydech. Najpierw rozciągnijmy się. Wdech, wydech. Kciuk dół, góra, kciuk dół i zmiana. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Kręcimy w kółko. Raz, dwa i w drugą stronę. I szyję też. Raz i dwa. A teraz rozpoczynamy rozgrzanie mięśni szyjnych. Głowa na bok. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech i wydech. Rozluźnienie. I przechodzimy do, na drugą stronę, na drugie ramię. Głowa łagodnie własnym ciężarem opada, lekko rozciągając mięśnie szyjne. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Prostujemy się i głowa w dół. Lekko poruszamy głową. Brzuch mamy wciągnięty, barki opuszczone. Powoli unosimy głowę w górę i odchylamy ją do tyłu. I wyprost. I lekkie rozluźnienie. I powtarzamy. Głowa na ramię. W moim wypadku na lewe, ale można zacząć od prawego.
Oddychamy cały czas, nabieramy nosem powietrze, wydychamy ustami. Wyprost, druga strona. Wyprost, rozluźnienie, głowa w dół. Barki są opuszczone, brzuch wciągnięty. Pępek gdzieś tam do środka. Wdech, wydech, wdech, wydech. Głowa w górę i odchylona do tyłu. A teraz uchylmy sobie również lekko usta i powracając powoli zaciśniemy je, uruchamiając w ten sposób mięśnie podbródkowe. Powoli góra, uwaga, zamykam usta. O, no, wdech, wydech. Obydwie dłonie nad obojczyk, głowa w bok, do tyłu, broda wysoko. I druga strona. Bok, tył i do tyłu. Broda wysoko. I pięć oddechów. Rozluźniamy, powtórka na pierwszą stronę, głowa w bok, do tyłu, broda wysoko. Druga strona, bok, tył i broda wysoko. I rozluźniamy w jedną i w drugą stronę. Powoli. Jedna strona i druga. A teraz barki do przodu, najpierw powoli. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i do tyłu. Raz, dwa, Trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. A teraz energicznie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i rozluźniamy. Luźne ręce dookoła nas. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Jedna noga do przodu, druga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A teraz biodra, lekko ugięte nogi w kolanach i kręcimy młynka i rozluźniamy odcinek lędźwiowy kręgosłupa. Przód, tył i przód i tył i trochę niżej. Nie, nie zginamy się, nie pochylamy. Przód, tył, przód, tył i druga strona. Raz, dwa i trzy. I powoli takim kręconym ruchem podchodzimy w górę. Raz, dwa, trzy i raz, dwa i trzy. I wdech, i wydech. I znowu luźne ręce dookoła. Raz, dwa i trzy. A teraz przejdźmy do siadu skrzyżnego. Ręka na przeciwległe kolano, druga ręka do tyłu, na wysokości mniej więcej kręgosłupa i bok. Raz, dwa, trzy. Jesteśmy wyprostowani, odwracamy się do tyłu. Wdech, wydech. Druga strona. Raz, dwa, trzy. Wdech, wydech. Powrót do pierwszej strony. Raz, dwa, trzy. Wdech, wydech. I druga strona. Raz, dwa, trzy. Dobrze. A teraz stopa do stopy. Przysuwamy nogi bliżej siebie i lekko poruszamy kolanami, rozluźniamy stawy biodrowe. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I jeszcze bliżej. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. A teraz jedna noga zostaje zgięta na macie, druga wyprostowana. Kolano umieszczamy między biustem, ręce do przodu.
Noga uciska jeden z jajników. Jest to w jodze muzułmańska pozycja modlitewna. Chodzi o uruchomienie jajników i tam tych gruczołów, które się uruchamiają i ożywiają, uruchamiają wszystkie, całą aktywność organizmu. Wdech, wydech, wdech, wydech. Wciskamy mocno pępek do góry i szybkie oddechy. Siedem oddechów. Raz, dwa, trzy. Wdechy, wydechy. Pięć, sześć, siedem. Czujemy jeszcze większą pracę, nacisk na jajnik. Wdech, wydech, wdech, wydech. Rozluźniamy. A teraz zmiana. Druga noga. Pierwsza jest wyprostowana, druga zgięta między naszym biustem, tak. Ręce do przodu. Pępek mocno naciśnięty do tyłu i siedem krótkich wdechów i wydechów. Raz, dwa, a noga dociska jajnik. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Uruchamianie gruczołów znajdujących się przy jajnikach bardzo aktywuje nasz organizm. A teraz jesteśmy w siadzie skrzyżnym i rozluźnijmy się jeszcze trochę. Raz, dwa, trzy i w drugą stronę. Raz, dwa, trzy. Połóżmy się, ćwiczymy wszyscy teraz. Również osoby, które leżą, które nie były w stanie niektórych z naszych ćwiczeń wykonać, ale jeżeli można, bardzo polecam szczególnie tą muzułmańską pozycję modlitewną. Wdech, wydech, wdech, wydech. Ręce do tyłu, lekko unosząc głowę do przodu. Wytrzymujemy. I tył, i przód, i tył, I przód. I rozluźniamy. Wdech, wydech, wdech, wydech. Uaktywniamy sobie teraz stopy, czyli stopa jest jedna zgięta, stopa wyprostowana. Wdech, wydech i zmiana. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy. Wdech, wydech. A teraz mocniej, tak żeby ten ruch wychodził z biodra. dziesięć razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I rozluźniamy. Młynek, trzy obroty na zewnątrz stopami i do środka. Dwa, trzy. Wdech, wydech. A teraz stopy mamy na macie, dłonie w pasie. Jedna stopa jest oparta na palcach, a druga na pięcie. I zmiana. Tańczymy. Pięta, palce, dziesięć razy. Pięta, palce, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Kładziemy stopy, nogi na macie. Wdech, wydech, stopy wyprostowane i teraz ciągniemy palce do przodu stóp i stopy. Raz i wyprost. I dwa, wyprost. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Rozluźniamy. Wdech, wydech. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Rozluźniamy. Wdech, wydech. Kółeczka na zewnątrz. Raz, dwa, trzy. Duże takie i do środka. Raz, dwa, trzy. I rozluźniamy sobie nogi. Wdech, wydech, wdech, wydech. Dalej sobie leżymy, tylko podnosimy ręce w górę. Mocno. I wydech. Wdech, wydech. Ręce są wyprostowane w łokciach. Barki opuszczone. Wdech, wydech. Wdech. Roz, lekko rozstawiamy dłonie w bok. Wdech, wydech. Barki opuszczone.
Wydech. Kładziemy sobie ręce na udach i odpoczywamy. Rozluźniamy. Wdech, wydech. Leżymy dalej prosto. Noga jedna w górę i dół, ale nie kładziemy nogi. Ona tylko sobie wyprostowana. Góra i dół. Pięć razy jeszcze. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Noga odpoczywa. Druga ćwiczy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Odpoczynek dla tej nogi, a druga góra i bok. Raz, dwa, trzy, cztery, powoli. Pięć i noga odpoczywa. Wdech, wydech. Ćwiczy druga noga, bok. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i powoli noga odpoczywa. Wdech, wydech, rozluźnienie. Ręce w górę, raz jedna ręka wyżej, raz druga. Raz, dwa, dziesięć razy. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Kładziemy dłonie na macie albo na materacu. Wdech, wydech i teraz noga góra, dół, ale nie kładziemy jej. Góra, dół. Pięć razy. Dwa, trzy, cztery, pięć. Kładź, położymy dłonie, stopę na macie. Wdech, wydech, rozluźniamy. Druga ćwiczy. Raz, dwa, druga noga. Trzy, cztery, pięć. Noga odpoczywa. Wdech, wydech, ręce w górę. Raz jedna, raz druga. Dziesięć razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dłonie na macie. Wdech, wydech. A teraz noga w bok. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Noga wraca na matę, lekko rozluźniamy się. Wdech, wydech, druga noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Noga powoli, powoli wraca na matę. Rozluźnienie. Wdech, wydech, ręce w górę i raz jedna ręka wyżej, raz niżej. Dziesięć razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dłonie odpoczywają. No i teraz noga góra, dół, góra, dół, góra. Trzy, cztery, pięć. Druga noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Odpoczywa. Bok. Pierwsza noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Druga noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Odpoczywają nogi. Wdech, wydech, wdech, wydech. I ręce wy-, wyżej, niżej dziesięć razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Stawiamy sobie stopy na macie, lekko rozluźniamy, kolana na bok, raz na jedną stronę, raz na drugą, raz, po pięć razy na każdą stronę. Dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech, stopy zostają na macie, dłonie mamy pod potylicą i okrągłe plecy na boczek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i boki. Raz, dwa, trzy, Cztery, pięć i do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy się chwilę, zwalniamy trochę tempo. Wdech, wydech. Jeszcze ostatni raz na boki. Raz, powoli, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech i do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I rozluźniamy kark. Ręce mamy wzdłuż ciała, głowa odchylona do tyłu i wspierając ciężar ciała na dłoniach, lekko kręcimy głową w jedną stronę trzy razy i w drugą. I rozluźniamy się. Wdech, wydech, wdech, wydech. Nogi w górę. Przytulamy do siebie. W jedną stronę trzy razy. Rozluźniamy i w drugą. Raz, dwa, trzy. I rowerek powoli. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech i do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I przytulamy nogi do siebie. Raz, dwa, trzy razy w jedną, trzy razy w drugą. A teraz przekręćmy się na brzuch. Dłonie mamy pod czołem albo pod brodą, też bardzo dobra pozycja. Wdech, wydech, wdech, wydech. Rozluźniamy lekko kręgosłup i nogi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Kładziemy sobie nogi na, na macie. Wdech, wydech i lekko unosimy nogę jedną w górę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I w dół. Wdech, wydech. Druga noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Wracamy do pierwszej nogi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Noga na matę. Wdech, wydech. Druga. Też pięć razy. Opuszczamy. Wdech, wydech. Jeszcze raz. Po pięć razy.
W dół, wdech, wydech i druga strona. I wdech, i wydech. Jedną nogą chwytamy za stopę i leciutko do przodu, do pierwszego dyskomfortu. Uruchamiamy sobie stawy kolanowe. Ruch powoduje zwiększenie produkcji mazi stawowej. Kolana po prostu są aktywniejsze, nie dokuczają. Do pierwszego dyskomfortu. Wytrzymujemy, puszczamy, druga noga. Wytrzymujemy, puszczamy, rozluźniamy lekko. Wdech, wydech. Ostatni raz pierwsza noga. Wytrzymujemy, puszczamy, druga noga. Wytrzymanie, puszczamy i powoli przechodzimy do leżenia na plecach. Wdech, wydech, chwytamy za stopy, łokcie w doły podkolanowe, rozsuwamy lekko nogi w bok. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Przytulamy kolana do siebie. W jedną stronę, w drugą. Kładziemy się wygodnie na macie. Rozluźniamy. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Stopa jedna na macie. Skręcamy biodra w bok. Podpierając się jedną ręką, przechodzimy do siadu skrzyżnego. Oddychamy, dłonie na kolanach. Wdech, wydech, ręce w bok, z wdechem w górę. Rozciągamy jeszcze raz kręgosłup i z wydechem opuszczamy dłonie na serce i do następnych ćwiczeń. Miłego dnia. Do widzenia. A pamiętamy, że mamy dużo pić, bo to jest w starszym wieku bardzo ważne, a nie odczuwamy pragnienia.